Ale co ci się stało?
Nigdy nic nie osiągniecie. No, tak Widzisz to?
Ale co ci się stało?
Nigdy nic nie będziecie mieli, a ja będę miał.
Jesteś najlepszy.
Takie życie, że mądrzejszy ma, głupszy nie ma.
Zostaw te buty. No co on robi?
Ja idę spać.
Powiedz mu coś.
I posprzątaj tu.
Co jest, dredziarz?
Drzwi zamykać, robale.
No idź, idź, idź. Klamka jest z drugiej strony. Ty, jemu odwaliło, coś jest nie tak, stary. Widzisz, jak on się zachowuje? Poczuł się. No ale co, no, to było do przewidzenia.
W sensie, że co, że myślisz, że się poczuł?
No nie?
Myślisz, że to nie jest przejściowe?
A robimy coś z tym? Chcemy coś z tym zrobić, czy...
Ja bym to pokazał ludziom, bo to jest nienormalne, nie?
Może nagrywaj go po prostu dzisiaj na odcinku przez cały dzień, jak się zachowuje, niech ludzie zobaczą po prostu.
Fame MMA! Fame MMA!
Jak się czujesz po wygranej?
Nie nagrywaj mnie.
Jak się czujesz po wygranej?
Śmietniku. Co?
Ale co ty mówisz do mnie? To byś totalnie odwaliło?
Dobra. Ja wiedziałem, że świat jest dla mnie.
Że co? Wygrałeś jakąś walkę nędzną z olejnikiem i myślisz, że jesteś Bogiem, człowieku? To by totalnie odpieprzyło.
Świat jest dla mnie.
To by totalnie odpieprzyło.
Ej, ale on jest odklejony, on mówi do siebie.
Wyjdź stąd!
On mówi do siebie, stary.
Wyjdź stąd!
On ma już jakieś paranoję.
Dobra, ja nie chcę ciebie nagrywać nawet. Nie wiem, czy ten film chcę nagrywać. Dobra. Widzicie, co hejter robi?
On mu odwaliło, on jest psychicznie chory.
Ja nie wiem.
Czekajcie, się z widzami przywitam. Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta, no i jak widzicie, zachowanie hejtera jest co najmniej dziwne. Jesteśmy aktualnie nadal w Łodzi, warunki są dosyć bojowe, bo jesteśmy w małym mieszkanku, wszyscy musimy się tutaj pomieścić. No ale hejterowi zaczęło coś dzisiaj ewidentnie odpieprzać po tej wygranej. Poczuł się, zachowuje się naprawdę, ale to naprawdę dziwnie. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału, żeby cię nie ominął żaden film. No i żeby być z nami na bieżąco. No i cóż, ja postaram się nagrać i zdać się relację z tego, co ten człowiek robi, bo naprawdę nie jest z nim dobrze, w sensie...
Ale odpal mi papierosa!
Widzicie co on robi?
Widzę, że chyba powinien przegrać tę walkę. Jak sądzisz?
Nie wiem, traktuję nas jak służbę swoją.
Nie wiem, kurde, dziwnie się zachowuje mega.
Chciałbyś taki, nie? Chcesz zdjęcie ze mną?
No, już wstawiłam.
Bo później już nie robię.
Już wstawiłam sobie fotę.
A ty?
Ja też już wstawiłam. Niepotrzebnie zresztą.
Chyba trzeba usunąć.
A ty chcesz zdjęcie?
Nie, ja sam nie wstawię.
Później już się nie dopchasz. Będzie taka kolejka.
Tak? Raczej nie chcę zdjęcia z tobą.
A wiesz, że tak mało ci follow przyszło na Instagramie, że to szok. Nie zrobiłeś jednak tak bardzo dużej furory.
Nic w życiu nie będziesz miała. Bierz przykład ze mnie, widzisz? Zobacz na to. Chcesz to zdjęcie, czy nie chcesz?
No nie chcę żadnego zdjęcia od ciebie. W ogóle, człowieku, co ty... To jest tylko głupi puchar, wygrana z Tomkiem Olejnikiem, a ty się zachowujesz, jakbyś, nie wiem, wygrał w UFC, kurwa.
Robisz zdjęcie ze mną, stawisz i...
Ciota wygrałaś ciotą.
Ale co?
<laughs> Dwa przychlasty się biły.
Nie chce mi się was słuchać.
Dobra, ale nie dotykaj tej kamery. Ja dotykam twój puchar zastrany?
Odejdź! Odejdź, powiedziałem.
Dotykam twój puchar? Pytam się. Ale pytam się, dotykam twój puchar?
A powiedziałem odejdź?
A dotykam twój puchar?
No, ale powiedziałem, jak idę, to masz odejść.
To mi totalnie odpieprzyło na głowę. Ty jesteś nienormalny.
<laughs>
Boże.
Ty, kawałek metalu pomalowanego z Chińczyka na złoty kolor i myślisz, że jest Bogiem.
Bo ty nie rozumiesz, że ja jestem kimś, a ty jesteś nikim. To jest złoto.
Dzięki mnie masz tą walkę.
Ha, dzięki tobie, gówno mam dzięki tobie. Dzięki mnie ty masz, kurwa, a nie ja.
Wiesz, że filmu z sobą nie będzie, nie? Zdajesz sobie z tego sprawę.
Dredziarz! No chodź tu, jak mówię.
Co? Co się stało? Po co mnie wołasz?
Masz. Nic, jesteś kup, bo strasznie wyglądasz, masz.
Czemu ty to nagrywasz takie rzeczy?
No, pokazuję to, co on odpierdala.
Masz.
Co ci kupić za to?
Menelu. Wiolka, idź mi po ten, po papierosy do sklepu.
Chcesz?
Nie chcę.
Masz. Będziesz chciał, to sobie weźmiesz.
Wiola! Do sklepu mi idź po papierosy.
Zaraz całe pieniądze z walki przepieprzysz. Ile z tego dostałeś?
Gówno ci to obchodzi.
Najmniej ze wszystkich uczestników.
Karina, albo ty idź po papierosy.
Ja nie mogę, ja muszę się położyć, bo to nie na głowę.
Księżniczka wielka.
Nie mogę na to patrzeć.
Wielka księżniczka, kamusia.
Nigdzie nie idę.
Idź po papierosy, co? Na nóżkach już się nie chce chodzić. Dupę wozi i jest git, nie? A na nóżkach już się nie chce. Po papierosy raz.
Dobra, ale troszeczkę milej, co?
No ale co milej, dobra. Idź po szlugi, mi się jarać coś.
Ej, weź stąd wyjdź.
Telewizor włącz się coś, żeby grało, a nie stypa.
Widać, że alkohol działa.
Co?
Ty jesteś popieprzony, nie? Ty jesteś chory.
A ty po co nagrywasz? Wyświetlenia chcesz, żeby były większe?
Nie, po prostu pokazuję ludziom, co robisz. Jesteś chory.
Chcesz, żeby były wyświetlenia większe ze mną, nie?
Nie, jesteś chory.
Że mnie pokażesz
Nie, jesteś chory. Jesteś chory, typie. Odpieprzyło ci od fejmu. Boże, jaki burdel tutaj.
Weź daj spokój, w ogóle miejsca tu nie ma, na tym apartamencie nie ma gdzie się rozpakować.
Nie ma gdzie się rozpakować, nic.
Siedzimy jeszcze w tej klitce, a ty to nagrywasz.
Cześć.
Weź go, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Z wielką wyjść na miasto to jest zwykła siara, ale to jest lamusiara, ej.
Nie wiem.
Co odwaliło?
Nie wiem, czy ty możesz takie rzeczy nagrywać.
Ja myślałem, że to wiesz, żarty żartami, ale bez przesady, on tak. Z 2 godziny taki jest.
Ja już go nie słucham, bo już mi się nie chce.
Hubert składa gówniane rymy, hejter robi zawsze największe dymy, ej.
Nie ma dziewczyny.
Yo, yo.
Nie chcę chyba ze mną chyba żadnej.
Amix gówno, a nie mnie wytrenował. Będziesz jeszcze wszystko tutaj prostował, ej. Yo, yo.
Nie, to jest tragedia, nie? W sensie mi jest wstyd za niego, okropnie.
Tak samo zamknij naprawdę.
No co zamykasz?
A co ci w ogóle dzisiaj odwaliło?
Dobra, idź się tam, przejdź.
Gdzie?
Przejdź się i zapal zawodników MMA, profesjonalista, która pali papierosy. No pokażemy na filmie. Chleje alkohol, pali papierosy, wygrywa z zawodnikiem, który nie jest zawodnikiem i udaje wielkiego bossa. No to jesteś cały ty.
Cały ja,
Cały ja. Ja!
Dobra.
cały ja.
Prawda jest taka, że cieszcie się, że jestem tu.
No my się cieszymy, ale my się wszyscy cieszymy. To ty właśnie od rana masz jakieś pretensje do nas i
Ale ja jestem z siebie dumny.
No
to.
Ale odechciewa się.
zamknij się!
Ale o co ci chodzi? O co ci chodzi?
Odechciewa się.
No.
Byłbym z niego dumny, w sumie jestem, nadal, ale przez takie zachowanie mi się odechciewa.
Ja nie wiem, brak słów mi.
Dobra, ale zostaw to się odechcie.
Dobra, przecież tak...
Tu i tak jest syf, to po co już tutaj to wszystko rozwalać jeszcze?
Melina.
Dobrze, prosiłbym ciebie, żebyś wyszedł z tego pokoju. Nie mamy ochoty z tobą rozmawiać.
Albo...
Nikt nie ma ochoty z tobą rozmawiać.
Przepraszam?
Że...
Nikt nie ma ochoty z tobą rozmawiać.
Słucham?
Nikt.
Wynajmij sobie nowy apartament.
Masz tyle kasy z tej walki, to sobie wynajmij coś innego.
Do mnie mówisz?
Tak do ciebie mówię.
<laughs> Ty się nie odzywaj.
Żebyś wyszedł.
Jesteś niepoważny, nie? Jesteś naprawdę niepoważny w tym momencie.
Jesteś naprawdę niepoważny. Jesteś głupi, odwaliło cię. Płyta ci się zacięła, czy co? Garnij się.
Co jest? Kąpię się.
A po co się zamyka?
No bo się kąpię.
A to chyba się nie zamyka, nie?
Jak się człowiek kąpie, to się zamyka.
Ale jak ty człowiek kąpie u mnie w apartamencie, to się nie zamyka, bo może będzie chciał wejść.
Przestań!
Nie, ja się nie zamykam. Co ty myślisz, że co?
Kurwa, nago jestem, wyjdź stąd!
Że ja otworzę się drogę? W dupie to mam.
Wyjdź stąd!
Gdzie będę?
Wyjdź stąd! Wyjdź mi z łazienki! Jesteś poważny? Wyjdź z łazienki w tym momencie!
To wyjdź! Wypieprzaj stąd.
Ale jestem nago. Wyjdź stąd.
Gówno mnie to obchodzi.
No wyjdź stąd.
Puchar mi umyj. Puchar mi umyj!
Jesteś popieprzony, nie? Weźcie tego człowieka. Weźcie tego człowieka, on jest chory.
Chory? To jest chory, ten jest chory.
Jesteś chory, nie?
No chory jestem, no. Gówna byś miał, gdyby nie ja. Nie miałbyś nic.
Karina, to nie jest normalne, że on mi do łazienki wchodzi. Czemu ty w ogóle nie zareagowałaś?
No to dlaczego go w ogóle... A co miałam zrobić? Szarpać się z nim?
No i dupę mi obrabiacie jak zwykle, tak? Jeszcze raz usłyszę coś.
To co?
Jeszcze raz.
No i co zrobisz?
Jeszcze raz coś usłyszę. Jeszcze raz coś usłyszę.
Nie, nie bądź zabawny.
Jeszcze raz coś usłyszę.
Dobra, weź iść ten swój puchar przytul.
Właśnie.
Mam jakieś bzika na punkcie tego pucharu.
Ja nie wiem.
Tylko nie tykacie.
Brudny jest cały. Umyj go. Pod prysznicem.
Nie wiem, dla mnie to jest żenua to co on robi. Mu odwaliło totalnie.
Myślisz, że on będzie na toalecie siedział z tym pucharem?
Nie wiem, mi się wydaje, że on się upił po prostu. Ale to wiesz, to już drugi dzień trwa.
Mi się wydaje, że po prostu taka jeszcze ma tą adrenalinę po tej bitwie z olejnikiem.
A przecież to była zwykła, najzwyklejsza walka. Ty...
Ale dlaczego mu tak? Przecież tak się nie zachowywał przed.
No odwaliło mu, ale nie wiem dlaczego mi total...
No ale z olejem ja rozumiem, gdyby wygrał z kimś na poziomie, ale z olejem?
Nie wiem, że nada.
Może jego zamknie na tym balkonie.
Nie, bo zaraz jeszcze wybije szybę. Cholera wie, co mu teraz do głowy przyjdzie.
Wygiął się trochę. Będzie wszystko okej? Nic byś nie miał, gdyby nie ja.
No tak, masz rację. Ty jesteś...
No a czemu mówisz to z takim sarkazmem?
Nie no, bo ty jesteś twórcą wszystkiego. Ty jesteś twórcą mojej postaci, tutaj Karinki, kamerzysty przecież.
Bez ciebie to by nic nie było.
Piwo mi powycieraj!
Powycierać ci, tak?
A tam mu kapło też. Na pasek mu kapło.
No nie tylko to, kapo. Może idź na spacer wytrzeźwiej, co w końcu?
Piana ci wyleci zaraz.
Ale to ty się chwalisz czy żalisz, że wygrałeś z Olejnikiem?
No, on się raczej żali.
Się żali, no. Ojeju. Weź, bo jak tak przybliżysz, to już przykro mi się robi.
Żal mi się.
Powiedz.
Płakać mi się chce, naprawdę. Płakać mi się chce, cię patrzę. Nic byś nie miał.
A ty jesteś taki słodki, jak się denerwujesz, Mariusz.
Nic byś nie miał, gdyby nie ja.
Wszystko dzięki tobie.
Taka jest prawda.
Może na spacerek pójdziemy razem, co pogadamy? Chodź, pójdziemy na spacer, porozmawiamy. Chodź, chodź porozmawiamy o tym na spacerku.
Nie będę sobą.
Nie?
Nie.
A z kim pójdziesz?
Nie miałbyś nic.
No nie miałbym nic.
A masz wszystko.
Dokładnie tak.
Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję ci bardzo mocno.
Ty weź mu nie dziękuj, pogrzało cię przy...
No przecież ja to mówię sarkastycznie, ja widzę, że on jest pijany tak, że on nie wyczai w ogóle co jest 5, jutro będzie przepraszał jak zwykle za wszystko, bo on taki jest po prostu.
Czemu wszystko ty mówisz na... Będzie wszystko dzięki mnie.
Jesteś żenujący, nie? Naprawdę jesteś żenujący.
Ja nie wiem, jak to już mogę skomentować, nie wiem,
Macie wszystko i tego nie szanujecie.
jakaś izolatka by się przydała na niego chyba.
Że ja nie szanuję tego, jak ty się zachowujesz perfidnie w stosunku do nas.
Nie mielibyście nic.
Mhm, ja... aha.
Ale mamy ciebie i ty jesteś naszym największym skarbem.
Daję wam wszystko.
No tak.
Możecie się rozwinąć dzięki mnie. I tego nie szanujecie w ogóle.
Ale masz piękny puchar, naprawdę. Zasłużyłeś na niego.
Nie, ale to jest mój puchar, a nie twój.
No tak, to jest twój.
Nie oceniaj go.
Ale w jakimś tam stopniu też się przysłużyłem, nie? Do tego.
Nic się nie gówno się przysłużyłeś. Tylko sam zrobiłem.
No masz rację.
Chory, on jest chory, nie? Mu odwaliło.
Ale co mu w ogóle odbiło dzisiaj, że on takie głupoty gada?
Mi się wydaje, że od fejmu mu odwaliło. Na beret. A alkohol tylko to wzmocnił.
Ale ja na początku myślałem, że to są żarty. Ja myślałem, że naprawdę, że to są żarty tylko, bo on sobie tak potrafi żartować.
Jesteście marginesami społecznymi. Nic nie będziecie mieli.
Ej, słyszycie coś? Gdzie jest Mariusz w ogóle?
Co debila zrywać? Co debila zrywać?
Ej, gdzie jest Mariusz?
Nie wiem, ja nic nie widzę.
Nie będziesz miał nic gnoju. Gnoju. Będziecie wąchać moją kasę?
Pewnie na się poszedł.
No pewnie tak, jak zwykle. Z 20 minut już go nie ma.
Ja będę wybrał kasę, a będzie wąchać kasę. Będę ją zgarniał.
Ale ja już się martwić o niego zaczynam, nie naprawdę, nie wiem. On w takim stanie poszedł.
Może pójdziemy go poszukać.
Martwić się.
Jeszcze mu odbiło od fejmu, to już w ogóle nie wiem.
To ty zacznij o siebie się martwić.
Ja nie wiem, co on zrobił, poważnie.
Że skończysz jak menel.
Ty Kamuś, może pójdziemy go poszukać, co?
Jak menel!
No może, no.
Chodzisz pod czapką.
Można było pójść go poszukać.
Będziesz tak, będę przechodził. Hej te, bez daj na browara.
Ale dla chłopaka naprawdę trzeba jakieś leki ogarnąć, nie?
Tak B.
Ja nie wiem, gdzie on jest, ale boję się o niego.
On tutaj siedział, co nie? Zanim wyszedł.
I co, śmierdzi tam?
No.
Odejdź.
O, to się nie dziwię. Jak on się w ogóle nie wykąpał, chyba z 2 dni.
Nie wiem, to jest żenuła, nie?
Co? Co tam gadasz? Nic nie będziesz miał. Nie będziesz miał, gówno będziesz miał.
Ciągle nic, żadnego odzewu.
A co cieszysz ryja?
Dzwonię do niego, a go nie ma.
<laughs> No, ja w sumie jestem zadowolony, że go nie ma.
Ale tak ten wiatr wieje, no ja się boję o tą pogodę, że go zwieje.
Gówno będziesz miał. Ja będę całą kasę dał.
Ja się boję, że go zwieje, bo on wie, same kości i go może zwiać.
A ty będziesz miał gówno.
Karinka, zawijamy. Ja nie będę siedzieć z tym psycholem pod jednym dachem, bo to jest...
Ale ja wychodzę! Wychodzę stąd, nie rozumiesz?
Aha, ty wychodzisz. Co ci odwaliło, Mariusz? Naprawdę.
Gdzie są kluczyki?
Chciałbym się sam dogadać.
Gdzie są kluczyki od AMG?
<laughs> Adam niedawno wziął i pojechał.
Kluczyki moje proszę oddać.
To są moje kluczyki. Dobra, weź przestań w ogóle pajacować, tragedia.
Po co ty do nas wchodzisz?
Zaraz cię połamię.
Przecież widzisz, co się dzieje.
Słucham?
Zaraz cię połamię.
<laughs>
Ja kolejnika zaraz cię połamię.
A ty mi nie groź. Ale... <laughs>
Ale psychol, psychol.
Jogi.
Kluczyki gdzie są do AMG?
Ty jesteś nienormalny, naprawdę. Ja nie wiem, czy się śmiać, czy płakać.
To nie są od AMG.
Walimy go? Walimy go?
<laughs> Nie.
Czego ty się śmiejesz?
Jadę się zabawić na miasto.
Tak, no i złapią cię, no.
Nie wracaj.
A wy śmiecie siedzicie sobie tutaj, na
Ale złapią cię, wiesz o tym.
Dobrze, jesteśmy śmieciami, wyjdź.
tej melinie.
Przepraszam. Proszę, jesteśmy najgorszymi śmieciami.
Ale ty, naprawdę, Mariusz, szkoda mi ciebie. Poczułeś się jak chory, jak... Chory. Jesteś obrzydliwy. Ja przepraszam, widzowie, że musicie oglądać coś takiego. Przepraszam, widzowie, że musicie oglądać coś takiego. Karinka...
Zamknij, zamknij, zamknij drzwi. Masz balkon?
A my i tak wychodzimy, Wiola.
No to trudno.
A wy zostajecie, tak? Tutaj. I wracacie z nim jutro.
Jak wytrzeźwieje, jak się ogarnie, jak przestanie pajacować.
Dobrze, my wracamy na pewno.
Bo ja go na pewno nie wpuszczę. Masz zobaczyć, jeżeli nie będzie go za drzwiami, to dopiero was wpuszczę.
Nie wiem, my wracamy teraz, w tym momencie Adam pojechał po auto.
No to przez balkon wychodź.
Nie, nie będę wychodzić przez okno.
Ale ja nie chcę go wpuszczać tutaj.
A mnie to nie obchodzi, co ty chcesz, Wiola.
Ale ja tak mam zrobić krzywdę, ty nie widzisz czegoś jak psychol. To jest normalne? A ty jesteś zbrechtasz, tylko i to nagrywasz.
Nie zrobię ci krzywdy! Przecież ja jestem tutaj jeszcze, tak? Boże, ty to mówisz jakby, nie wiem, jakbyś sama została.
Ale co ty mnie obronisz?
Przecież się... No obronię, no, a co, ja cię nie obronię?
A ty się dobrze czujesz?
Znaczy ciebie w sumie bym się zastanowił, czy bym cię obronił.
Aha, no i widzisz, i widzisz, i widzisz, i ja mam to...
Ale dobra, załóżmy, że dzisiaj zrobię wyjątek i cię obronię, wyjątkowo. Tak to bym cię nie obronił, ale dzisiaj cię obronię.
No dobra, ale Mariuszowi coś odwaliło, rozumiesz?
Dobra, bez przesady. On jest jaki jest, ale mnie akurat bawi, gdy on mi grozi, bo on akurat...
To jest śmieszne, ty się boisz czegoś takiego, tobie to robi nad tobie jakąś, nie wiem, jakieś wrażenie? To nie jest.
Nie robi na mnie wrażenia, ale wolę, żeby to po prostu nie wiem.
On jest błaznem, on jest błaznem, to jest błazen.
No jestem błazem, ale wolę, już mnie denerwuje przez cały dzień. Nie da mi się położyć, nie da mi się wyspać.
Ale dobra, to zrobię dzisiaj wyjątek, jak coś będzie robił, to ci pomogę.
Ale doskonale wiesz teraz, że on nie będzie nic robić, bo to jest błazen.
Śmieszne.
Dlatego...
Przynajmniej odcinek nagraliśmy. A Wiolka się stresuje, zobacz jak się stresuje.
Nie wiem, wstyd mi to... Naprawdę wstyd mi to wrzucać do internetu, nie? Wstyd.
No w ogóle ja nie wiem, co to jest za odcinek.
Wstyd, naprawdę jest mi wstyd.
To jest popieprzony strasznie odcinek. Nie wiem.
Wszystko twoja wina.
Moja?
Tak.
To ty trzymasz kamerę.
To jest twoja wina.
<laughs>
Nie, bo to ty go wziąłeś za Fame MMA, dlatego się poczuł. I to twoja wina.
Dobra, Fame ma, Fame ma. Wygrana jest w naszych rękach.
Gdyby tam nie był, to by teraz było wszystko w porządku.
Dobra, jesteśmy już w aucie. No przykro mi, że tak wyszło. Wracamy aktualnie do domu. Nie wiem, co mam w tej sytuacji powiedzieć. Nie wiem, co w tej sytuacji mam zrobić. Po prostu przerosło mnie to i tak jak zachowuje się w dniu dzisiejszym Mariusz, no po prostu jest chory. I chyba wszyscy się zgodzimy, nie?
To już wszystkich przerosło, to już zaczęło robić się naprawdę takie żenujące, nie? Na takim niskim poziomie strasznie.
Nie wiem, co mogę na ten temat powiedzieć, bo to nie było normalne, to było chore już.
Mi się wydaje, że... Wydaje mi się, że w pewnym momencie go po prostu trzasło, nie? Od alkoholu też mi się wydaje.
Nie wiem, nie wiem. Też tak może być, no.
A ty, Karinka, co sądzisz? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja? Tutaj ja myślę, że no znowu fame, tak? Chciał fejmu, chciał hajsu, dostał to, co chciał, no i teraz mu odwaliło.
A co myślicie, że od hajsu mu odwaliło?
No wygrał w końcu, no. Przecież cały czas w wywiadach podkreślał, że on tylko fame, fame, fame.
No tak, wygrana właśnie. Mnóstwo wywiadów, do tego fame, kasa.
No.
Wszystko się przełożyło. I to tak jednego dnia uderzyło w niego.
No, żeby aż tak mu odwaliło?
Nie wiem, to jest akurat przesada, no to akurat coś, takie styki może przepalane ma już, nie mam pojęcia. Ale to było chore, cała sytuacja. Cieszę się, że jedziemy z tego miejsca.